Piesy. Boże, ile was tu jest?
Ja chcę tamtemu dać.
Ile was tu jest? <laughs> Ten co się uwziął po prostu. Dostałeś już 3 parówki. Nie wiem, jak ci tam zwą. Ale no, nie skacz na mnie. Cześć. Hejo. Kurde. Śmieszne. Tata tam idzie. Ten go goni. Nie wiem. Dziwna sprawa. O Boże.
Ten kurwa. Harpagan.
O patrz, się biją.
Nie było.
Głupki. O Boże. A tam jest jeszcze jeden.
No to temu właśnie rzuciłem. On się skrada. Szuka.
Bo to niektóre właśnie są takie harpagane, niektóre są pewnie nieśmiałe i dlatego wiesz.
No. A tamta jedna to... O, patrz. Tamta to ja jej... Tak naprawdę to ja jej rzucałem o tamtej, co z podkulonym ogonem biegnie.
A temu dałeś?
No dałem.